Nowe władze Raciborza stopniowo przywracały kolejne aspekty funkcjonowania miasta. Po odgruzowaniu i udrożnieniu szlaków komunikacyjnych przyszła pora na spalone i zniszczone pociskami budynki. Usankcjonowany przez władze P R L u proceder rozbiórki zabudowy miast na tak zwanych ziemiach zachodnich, dla niepoznaki nazywany dostarczaniem cegieł dla odbudowywanej Warszawy, był dla Raciborza nieporównanie bardziej dotkliwy niż niedawne działania wojenne.
Powiedzieli, że cegła idzie na pomoc do Warszawy.
Nie tylko z naszego miasta, ale również z Opola, z Brzegu, Wrocławia, Szczecina.
W tych czasach młodzieży tłumaczono, że kultura przyszła ze wschodu, a nie z zachodu. I to wszystko, co świadczyło wbrew tej ideologii, trzeba było zasłonić albo zniszczyć.
Nie poprzestano na ruinach niezdatnych do odbudowy. Odzysk wartościowego budulca, choć okupiony ogromnym wysiłkiem robotników, był logistycznie tak nieudolny, że aby wykonać plan dostarczenia cegieł, bezpardonowo rozbierano budynki zamieszkałe lub z powodzeniem nadające się do remontu. Skutkiem fatalnie prowadzonego odzysku cegieł były niewspółmierne ilości gruzu zwiezionego nad Odrę przy ulicy pierwszego Maja. Przed wojną było to popularne miejsce rekreacji, później także nazistowskich manifestacji z szerokim obniżeniem gruntu pełniącym w miesiącach letnich rolę plaży. Dziś jest tam ogromny, wyniesiony ponad okolice nieużytek, w rzeczywistości będący cmentarzyskiem przedwojennej zabudowy Raciborza. W ten haniebny sposób, w ramach tak zwanego odniemczania, władze centralne celowo niszczyły historyczne dziedzictwo poniemieckich miast. Dzięki wyburzeniom socjalizm dał nam jedne ze swoich absurdalnych pamiątek – puste place w centrum Raciborza. Plac Długosza, skwer z pomnikiem Stanisława Moniuszki, plac, na którym do niedawna stał pomnik Arkibożka, plac Mostowy, czy nienaturalnie szeroką ulicę Odrzańską, na której do końca lat pięćdziesiątych wyburzono niemal całą przedwojenną zabudowę.
Człowiek biegał po tych ruinach i tak dalej, po piwnicach.
Budynki, które były przy ulicy Odrzańskiej, które były spalone, zostały po prostu rozebrane. Nawet wśród tych budynków były takie budynki, które bez specjalnych kłopotów można było odbudować.
Dookoła były ruiny wielu budynków i gruzy częściowo wyplantowane, hałdy cegieł, gdzie jak ktoś potrzebował jakąś cegłę na remont czy na jakikolwiek inny cel, to mógł podejść, zagłębić szpadel i dowolną ilość cegły sobie zabrać.
Priorytetami odbudowy był most zamkowy oraz oczywiście rynek. Lecz o ile most odtworzono w przedwojennym kształcie i oddano do użytku w roku czterdziestym dziewiątym, o tyle fasadzie zachodniej pierzei rynku nadano nowy charakter z nieszczęsnymi pseudorenesansowymi attykami wzorowanymi na sandomierskich. Ale rozpościerający się tuż za rynkiem widok niemal całkowicie pustych nadodrzańskich okolic był zdumiewający.
Z wysokości Parku Zamkowego można było zobaczyć centralny plac miasta i kościół Świętego Jakuba, ponieważ niemal nic ich nie zasłaniało. Oszczędzono jedynie kilka budynków przy dzisiejszym placu Mostowym. Przyjrzyjmy im się bliżej. W osi obecnej ulicy Odrzańskiej pozostawiono zabudowania, które właściwie leżały na tyłach Oderstrasse i bliżej im było do ulicy i placu Przedmurza.
Tu, gdzie w tej chwili ja siedzę, to był mniej więcej koniec budynków. Tu były takie budynki parterowe, sięgające gdzieś plus minus do tych zielonych płaszczyzn trawy, w których mieściły się zakłady usługowe, między innymi, co pamiętam, był tapicer i sklep mięsny, do którego się wchodziło po dwóch schodkach.
Kolejny budynek zajmował miejsce na dzisiejszej wysepce na rondzie. Jego fragment widać na przedwojennej pocztówce, tyle że w ścisłym otoczeniu podobnych mu kamienic.
Mniej więcej w tym miejscu, w którym stoimy obecnie, stał budynek. Budynek o tyle ciekawy, że mieścił się w nim sklep ogólnospożywczy, jakbyśmy dzisiaj nazwali, i szynk, jak ja to z kolei nazywam, szynk pod Jeleniem. To była ciekawa knajpa. Tu zaczynał się szlak, jak chodziło się na Unię. Tutaj pierwsze, yy, pierwszy napój piliśmy, drugi yy, napój piliśmy koło mostu, trzeci u Millera, gdzie a, wspaniały piec był, oj wspaniały.
Następna kamienica znajdowała się tuż przy moście po zachodniej stronie. Również doskonale jest widoczna na przedwojennych fotografiach.
Po lewej stronie przed mostem, przed wejściem na, do mostu stał budynek. Tam był sklep rzeźniczy i futrzarski.
Były tam zakłady, pamiętam taki zakład kuśnierski prowadzony przez jakąś spółdzielnię raciborską.
Ostatni, najdłużej istniejący budynek przy Placu Mostowym posiadał najciekawszą historię.
Był budynek yy, szkoły podstawowej specjalnej numer dziesięć dla dzieci niepełnosprawnych.
Była tak zwana I A Schule. Przed wojną tak się to nazywało. Nie wiem, czy o tym mówić, ale może nie, mało kto wie, dlaczego I A. Bo tu uczono mniej rozwiniętych umysłowo i stąd ich alfabet sięgał od A do I. I tak to nazywano.
A przedtem jeszcze tu w tym budynku początki miała moja szkoła. Tak mogę powiedzieć, jedenaście lat tam chodziłem, dziewiątka. Tu się zaczęło wszystko, a dopiero potem przeniesiono na ulicę, dzisiejszą ulicę Kasprowicza.
Pomiędzy budynkiem szkoły a brzegiem Odry przebiegała zapomniana dziś ulica Rybna. Jej zabudowa mieszkalna przetrwała rok czterdziesty piąty, ale do lat siedemdziesiątych ostała się tylko jedna kamienica.
Na ulicy Rybnej, pamiętam, stały takie sfatygowane kamienice poniemieckie w złym stanie, nieremontowane, nieodmalowywane.
Byłem tam kilka razy w mieszkaniu, ponieważ mieszkał tam mój kolega. Były po prostu no, w złym stanie. Tam zresztą po paru latach ci ludzie wszyscy zostali wyprowadzeni i te kamienice zostały wyburzone.
Dziś mamy tu tylko niepozorny fragment jezdni obok stacji benzynowej, prowadzący w kierunku także już zlikwidowanych zakładów spirytusowych. Natomiast jedynym przedwojennym obiektem na tym placu pozostał przyczółek mostu wraz z nieczynnym od lat miejskim szaletem z okrągłymi oknami. Nie licząc oczywiście fundamentów i zasypanych piwnic, ukrytych tuż pod powierzchnią placu mostowego. Ostatni raz ich ślady ujawniły się w dwa tysiące ósmym roku podczas przebudowy nawierzchni ronda.